Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj jednak zmieniamy plany, więc film będzie jeden połączony, a ten będzie oddzielny. Idziemy dzisiaj jednak w góry, mamy sobotę, piątek mamy. Myślałam, że dzisiaj spędzimy ten dzień jednak w termach, ale jak się okazuje, dzisiaj mamy piękniejszą pogodę niż jutro, więc będąc elastycznym, dzisiaj idziemy w góry i idziemy na Trzydniowiański Wierch. Zobaczymy, czy my tam dojdziemy. A jeżeli nam pogoda dopisze, jak widzicie, jest przepiękna, to pójdziemy jeszcze na Kończysty Wierch. Więc ja właśnie zrzucam zdjęcia, wszystkie filmy z karty. Muszę kartę odblokować, bo już mam pełną, żeby mieć co nagrywać. Także biorę dzisiaj kamerę i lecimy dzisiaj z tym dniem. Nagramy dzisiaj coś pięknego. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będą widoki, bo jutro ma być totalne zachmurzenie, a dzisiaj się zapowiadają przebłyski słońca w połowie praktycznie dnia, więc naprawdę pogoda za oknem jest przepiękna. Oczywiście zaraz jeszcze muszę filtr nałożyć, bo już przy takim słoneczku to będzie, a później jak wrócimy, idziemy dalej w termę. Także tak. Muszę chwilę poczekać, aż krem mi się wchłonie i idziemy. Fantastyczny jest tutaj pobyt. Bardzo mi się podoba. Jest naprawdę mega klimatycznie. Łóżka są mega wygodne. Cudownie, po prostu cudowna noc, cudowny poranek. Kawusie z rana pijemy, czekamy, aż serwis przyjdzie ze śniadaniem, bo śniadanie jest w formie szwedzkiego stołu, ale dowożą do pokoi. <clears throat> Wczoraj też zamawialiśmy wieczorem jedzenie tutaj z hotelowej restauracji, ale to nie dla nas porcje, więc nie wiem, albo weźmiemy dzisiaj szwedzki stół, albo pójdziemy gdzieś na miasto zjeść, bo takie pojedyncze dania są miniaturowe, a ceny kosmiczne jak dla mnie. Nie przywykłam do płacenia za minimalistyczny żurek 19 zł, czy no ceny są wysokie. Jak to w hotelowych, ale no niestety restauracjach, ale no niestety wczoraj tak było, że o godzinie 22 już większość knajp było nawet pozamykana, żeby cokolwiek zamówić sobie tutaj. Okej, krem już się wchłonął. Nakładam filtr 50. Ten jest akurat ze Skin 79. Wykończę go i przerzucam się z powrotem na Cosrx.
Bo jakoś tamten mi bardziej pasuje, szybciej się wchłania i moim zdaniem jest chyba troszeczkę lepszy. Ten troszeczkę pachnie tym SPF-em, a w tamtym nie czuć, ale ten bardzo delikatnie pachnie SPF-em, a w tamtym nie czuć w ogóle. Więc dobra. Dobra, widzimy się już później na szlaku.
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed
Godzina 10 i idziemy. Dzień dobry.
Dziękuję. Do widzenia.
I zaczynamy. 10. godzina, no dość późno.
Jeszcze tak to
Ostatnio coraz gorzej wychodzimy, coraz później. I jak się to ma do naszej 6. Ale co tam. Damy radę. Ładna pogoda. Nie jest już mroźno. Fajnie, cieplutko. Także zbieramy się. Błoto trochę. Koniki się dokarmiają. No to chętnych pewnie też dzisiaj trochę będzie. W taką piękną pogodę, chociaż aż dziwne, że nie ma bardzo ludzi. Na parkingach też ludzi nie było. Krokusy są! Idziemy robić zdjęcia zaraz.
delikatnie.
No, ja zapomniałam, że to przecież krokusy. Się nastawiałam na to wyjście w górę, a tu już krokusy, fioletowo się robi. Fajnie. Troszkę wieje, a ja zaczęłam i chyba nie dokończyłam swojej myśli, że spodziewałam się tutaj większej ilości ludzi o tej godzinie, bo już jednak godzina 10 to już taka spacerowa godzina, tym bardziej na Dolinę Chochołowską. A tu widzę tych ludzi, to taka jedna garstka przed nami idzie i tyle. Jak jest pięknie fioletowo, a to jest sam początek tutaj wejścia na polanę. Przepięknie, fioletowo.
Supposed to do. I've been running circles.
A tak a propos, kochani, jakby się ktoś wybierał z wózkiem albo w adidaskach na Dolinę Chochołowską, na krokusy, to tak to mniej więcej wygląda. Więc no niekoniecznie, ani przejścia za bardzo nie ma dla wózków, ani drogi dla adidasów, bo jest dość ślisko. My idziemy w butach górskich i no, nogi się trochę ślizgają, a taka droga jest cały czas, jak widzicie. I czy my na dolinie zobaczymy krokusy? Chyba te na wejście były jedyne, bo tu już jest gruba warstwa śniegu. Więc obawiam się, że na samej dolinie może ich nie być, ale zobaczymy. Tam w końcu więcej trochę słońca tu między drzewami. A teraz zaczął padać śnieg i to w sumie może i grad jest, a nie śnieg. Takie jakieś wielkie te kulki. Widzicie? To grad jest. To faktycznie jest grad. Próbuję coś złapać, ale nic mi na rękę nie leci. Ale grad, tak. Pogodę dzisiaj mamy jak w kwietniu. O, mąż złapał. Grad pada. Jest i słońce, i śnieg, i deszcz. Jak to pan na parkingu mówił, dzisiaj mamy wszystkie pory roku. Deszcz pada, śnieg kurzy i słońce świeci. Szliśmy po trasie tutaj do bacówki. Jeszcze nigdy jej nie trafiliśmy otwartej. Także wleciały serki na drogę. Bardzo dobra. Jak tobie smakują warkocze?
Dobra.
Mąż sobie wziął warkocze. Fajnie, ta bacówka jeszcze nigdy nie była otwarta, jak szliśmy tutaj. O Jezu, ale błota. Oj, oj, oj.
No i już bardziej lał.
A tu ciągną panowie te drewna. O, widzicie? Prace są. Będą zaraz pewnie jakieś poręcze robione tutaj. I ławeczki dla turystów. Szykują się do sezonu. Ale dobra. O. A w domu mam tyle pomrożonych. A zawsze jak przyjeżdżamy, to kupujemy i bo do domu trzeba.
Trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. And I know there's so much more to this life, but it's hard to see it clearly. Yeah, I try my best, but nothing turns out right. God, I need you now so dearly. 'Cause I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left.
Dobra, doszliśmy do rozejścia. Tam jest na dolinę, na schronisko, a my idziemy na Trzydniowiański Wierch. Mamy 2 godziny, zobaczymy, czy dojdziemy. Świeża pokrywa puchu śnieżnego, więc ruszamy. No już się zaczyna takie mocniejsze podejście. Także ruszamy, a mnie trochę kolano boli, więc czy dojdziemy, zobaczymy. Tabletkę wzięłam i idziemy. No i jednak mamy zmianę planów. Nie idziemy na ten Trzydniowiański Wierch, bo mnie boli strasznie kolano. A poza tym warunki pogodowe się mocno skiepściły. Sypie. Sprawdzałam dopiero pogodę. Tu nic na lepsze się nie poprawi. Mamy piękną zimę tej wiosny. Grube płaty śniegu, tak jak widzicie, sypią. Więc idziemy tylko na Dolinę Chochołowską. Zjemy szarlotkę, chwilę odpoczniemy i wracamy do miejsca postojowego i będziemy dalej spędzać czas. Także zobaczymy, co się będzie działo dalej. Doszliśmy już do polany. Mamy ani kroku dalej. Widać, że jest tam lekko fioletowo dalej, ale to tak mizernie. Nie wiem, czy coś stąd będzie widać. Dobrze, że przynajmniej na początku trasy nagrałam krokusy, bo bym krokusów w tym roku nie widziała. Także hokus krokus. Idziemy się zbliżymy. Może tam koło tej chatki będą jakieś krokusy bardziej widoczne. Bo jeszcze teraz jak sypie śniegiem, to już w ogóle tragedia. O, i konie jadą.
I've been running Circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can.
No niestety, nic krokusów nie widać. O, tutaj za tym domkiem powinno być. Na tym poletku odśnieżonym lekko. Trochę widać, bo tu w zeszłym roku robiliśmy zdjęcia. Więc zaraz tam podejdziemy, zobaczymy, czy cokolwiek tam widać, czy da się cokolwiek uchwycić. Ale widzę, że chyba jednak nie. A, nic tu nie widać. Pochowały się krokusy. Tam są. A tutaj mamy takie pozamykane. Tam ledwo spod śniegu wystają.
Jeszcze im zimno.
Och, mam tutaj jeden bliziutko. Gdzie on tu jest? O, tu. A tu obok drugi. Widzicie, jak się pozamykały? Tu już ich troszeczkę więcej jest. Tu jest jeden pod nogami. I tu jest ich troszkę więcej. Ale wszystkie się pozamykały. No, przy takim śniegu to normalne. Dobra, idziemy do schroniska. Zobaczcie, ile tu przy głównej drodze jest krokusków. Tyle mi zostało napatrzeć się na nie. O, a tu są. Jakby co, to jestem jeszcze przed linką. Linka jest tutaj. One rosną po prostu przy samej drodze. Ale się biedactwa pochowały. A zła jestem sama na siebie. Już to mój mąż zauważył, że jestem zła. O, tu jeden się schował. Bo nastawiłam się na wyjście na jednak wyższy szlak, na wyższe partie. A tu co? Nic nie poszło. Biedactwa malutkie. Zimno wam. Może was ogrzać troszkę, co? To się rozkwitniecie troszkę. No, są tacy, co się ze śniegu jeszcze cieszą. Tu mamy schronisko. A takie mamy warunki na krokusy i na wspinaczki. No tragedia, ale sypie śniegiem. Dobra, idziemy dalej do schroniska na Szarlotkę.
I ain't got nothing left.
I mamy nasz docelowy zestaw dnia. Kawusia i szarlotka z jagodami z Doliny Chochołowskiej. A pogoda też się już zrobiła ładna. Oj.
No siema, siema.
I patrzcie, kochani, jak się wypogodziło. Tak już od 30 minut jest taka przepiękna pogoda.
Niestety naprawa płatna.
Ale to ewidentnie nie jest mój dzień na góry, bo ja mam problem z powrotem z tej doliny.
Niestety naprawa płatna tutaj jest
Także wracamy z powrotem.
i tego płatna.
Idziemy odpocząć. Ale pogoda przekozacka. Na słońce wyszło, a ja jeszcze szliśmy, bo zrobiliśmy podejście jakieś 200, może ze 300 metrów w górę.
Nie wiem, tak. Raz, że nowa dwa, że
I tam sprawdzałam pogodę i zaktualizowała pogodę, że ma cały czas sypać. Także jak widzicie, pogoda w górach jest bardzo zmienna, bardzo niestabilna.
znaczy wiesz, nie wiem,
No i co? Wracamy do auta.
naprawa płatna, nie?
Jest pięknie słonecznie, przynajmniej się fajnie wraca. Chociaż mnie chyba gdzieś musiało przewiać, bo mi jest potwornie zimno.
Pytanie do ciebie, no bo tak, terminy.
Słońce grzeje, ludzie się rozbierają, a ja najchętniej tam jeszcze 5 kożuchów na siebie wrzuciła.
No, tak, właśnie to chodzi, że no, taki tam kiełbasa to naturalnie.
Także pewnie stąd się wczorajsze moje samopoczucie gorsze też wzięło. Ale dzisiaj się czuję całkiem dobrze. Tylko tyle, że posiedziałam chwilę przy schronisku, bo w schronisku nie można, tylko się zamawia, wychodzi się na zewnątrz. Więc posiedziałam chwilę i po prostu na zewnątrz przemarzłam.
Nie?
Ale nic. Dobra, wracamy do samochodu. I my już dochodzimy pomału do parkingu, ale wiecie co, jak chcecie przyjechać na krokusy, to zaraz za szlabanem macie całą polanę praktycznie tutaj krokusów. Tutaj przynajmniej są, bo na samej Polanie Chochołowskiej przy schronisku jest <laughs> duża warstwa śniegu i tam praktycznie nic nie widać. A tutaj można sobie wejść, nie jest to nawet ogrodzone, tylko oczywiście nie deptać tego. Także można się napatrzeć. Wracamy już do samochodu, jedziemy szukać jakiejś knajpki na wynos, jakiegoś jedzenia. Może ta, w której koryto kiedyś braliśmy, będzie otwarta, albo coś innego, zobaczymy. To jest jedyna rzecz, której nie sprawdziłam, gdzie tu można zamówić jedzenie na wynos. Ale myślę, że damy radę jeszcze. Wam pokażę, co sumarycznie sobie zamówiliśmy i będziemy się żegnać. Także, co tam ma? Mój mąż, pomimo że nie poszczytował dzisiaj, to i tak ma poczucie humoru duże.
<laughs> Dobra, idziemy do samochodu. Teraz zobaczcie, jak gwiazdy parkują na pierwszym miejscu parkingowym. <laughs> To się nazywa szczęście głupiego. Tak. I tyle się nachodzimy. Aut dużo na parkingu, a my już jesteśmy w aucie.
Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
No i zamówiliśmy sobie placki ziemniaczane na świeżutko robione. Pani tarła przy nas takie ziemniaki. Mamy na wynos. W środku się nie je, ale bardzo Wam polecam tutaj jedzenie. To jest w Kościelisku, tak jak widzieliście, nazywa się to Gazdówka pod lasem. A tu jeszcze jest auto, więc macie i numery telefonu w razie czego. O, teraz widzicie. Przegenialne jedzenie. Koryto polecam, jak jest Was więcej niż dwie osoby. Dobra, kochani, my już wróciliśmy z doliny, także ja się z Wami żegnam. Kończymy już dzisiaj tego vloga, będę jeszcze nagrywała na drugiego. Także trzymajcie się cieplutko. No niestety wyżej nie weszliśmy, moje kolana odmówiły posłuszeństwa. Zresztą ja dzisiaj w ogóle nie miałam dnia, żeby iść w góry, bo ja się ledwo co zwlekłam ze schroniska. Po prostu myślałam, że nie dojdę do domu. No, nogi mi odmawiały dzisiaj posłuszeństwa. <laughs> Mąż się śmieje ze mnie. Dobra, trzymajcie się cieplutko i widzimy się w następnym filmie. Buziaki, pa!
In a world where hope grows thin, you've completed me. And the story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again.